Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, a w szczególności witam zodiakalne ryby. E, dzisiaj przychodzę do Was z ogólnym czytaniem z wyroczni na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja jestem tarocista Artemis, mam na imię Wojciech, kartami zajmuję się od jedenastego roku życia. Moim głównym narzędziem pracy są karty tarota, a dodatkowo wspieram się numerologią, wahadłem, kartami wyroczni, kartami anielskimi. Wykonuję także rytuały oraz oczyszczenia, więc jeśli ktokolwiek z Was byłby zainteresowany kontaktem indywidualnym, to zapraszam na moją stronę internetową artemis tarocista kropka p l oraz do zapoznania się z informacjami, które znajdziecie w opisie pod tym filmem. Korzystając jeszcze z takiej możliwości, będę bardzo wdzięczny za wymianę energetyczną między nami w ramach podziękowania za to czytanie. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz oraz subskrypcję mojego kanału. Będę bardzo, bardzo wdzięczny za wsparcie. Dobrze, moje kochane ryby, przechodzimy w takim razie na mój magiczny stół. Tutaj sobie odłożę mój e, wskaźnik, <laughs> moją selenitową malutką różdżkę. E, odczyt ogólnej energetyki będzie z kiperów. Będzie z kiperów. Czyli co tutaj u ryb będzie się działo w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci dla ryb. Ryby. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co tutaj się będzie działo u rybek? Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ryby. Ryby. Dobra. Ogólna energetyka dla ryb na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. dwa tysiące dwudziesty trzeci dla ryb. Ogólna energetyka. Dobrze. Okay. Sprawy emocjonalne, sprawy tutaj międzyludzkie, związki, relacje. Na to popatrzymy wyrocznią. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci dla ryb. Sprawy emocjonalne, sprawy międzyludzkie, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci dla ryb. Uwielbiam ten rewers swoją drogą, bardzo, bardzo fajny jest. Eee, no i teraz sprawy, prawda, materialne, tak, finanse, e, sprawy zawodowe, szkoła.
Co tutaj u rybek na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ryby, materia. No zobaczymy, moje drogie ryby, w materii, co tutaj u was. Dobrze. I oczywiście, moje drogie ryby, um, karta uświęconej duszy. Zacznijmy w ogóle właśnie od karty uświęconej duszy oraz od runy tutaj wspierającej, którą też wam zaraz wylosuję, ryby, bo one będą nam fajnie tutaj uzupełniać to, to czytanie dla was na, na ten luty. E, więc zobaczymy, co też tutaj w energiach będzie się działo. Jaka będzie ogólna energetyka. No i jeszcze runa wspierająca dla was. Mhm. Runa wspierająca dla was. Dobrze. Ryby, zaczynamy. Karta uświęconej duszy, no chodź tu. Karta medytacji, moje drogie ryby. Trzeba poświęcić się duchowości. Eee, należy, zanim podejmiecie wszelkie kroki, zanim podejmiecie wszelkie działania, wyciszcie swój umysł. E, dajcie dojść do głosu waszej intuicji, e, waszej duszy, bo być może odkryjecie coś, co wcześniej było dla was niezauważalne. E, również, moje drogie ryby, jeżeli chcecie jakikolwiek obszar swojego życia polepszyć, e, poprawić, to powinnyście działać systematycznie i konsekwentnie. Wówczas uzyskacie to, co jest tutaj dla was ważne i czego byście oczekiwały. Runą wspierającą dla was jest runa Wunjo na, na luty. Znak powodzenia i sukcesu, radość, zadowolenie. Runa również takiej przychylności zarówno ze strony wszechświata, jak i ludzi wokół siebie. Runa ta również mówi o dobrym zdrowiu, więc tutaj, moje drogie ryby, myślę, że gdzieś tam o kwestie zdrowotne możecie być spokojne. Jeżeli macie jakiekolwiek tutaj problemy, to warto z tą runą popracować. O zdro- jeżeli chodzi o zdrowie, to popatrzymy jakby względem tego tutaj głównego układu. No i też, moje drogie ryby, dobra współpraca, dobra komunikacja międzyludzka. Także tutaj naprawdę e, uważam, że energetykę macie dobrą. Zobaczymy, co tutaj e, kipery chcą, chcą powiedzieć.
Ha, a to ciekawe. Moje drogie ryby, w waszym otoczeniu jest ktoś fałszywy. W waszym otoczeniu jest ktoś nieszczery. Ehm, również ta karta jakby ilustruje mi wampiryzm energetyczny. Wykorzysta- wykorzystywanie ludzi dla własnych celów. Również, moje drogie ryby, czy wy czegoś nie ukrywacie, bądź ktoś czegoś przed wami nie ukrywa? Nie wiem czemu odnoszę wrażenie, że tutaj chodzi o kobietę. Zarówno tutaj jakby pod kątem mężczyzn, jeżeli jesteś mężczyzną i tego słuchasz, ale też i pod kątem e, pań. Odnoszę wrażenie, że tutaj, e, patrzcie, mamy dwie karty, skupienie tutaj uwagi i myśli, mm, rozmyślanie, planowanie. E, ja uważam, moje drogie ryby, że w lutym będziecie bardzo mocno analizować e, jakąś relację. Będziecie się jej przyglądać. Będziecie bardzo dużo myśleć, bardzo dużo myśleć. Również, moje drogie ryby, skupienie uwagi na waszym otoczeniu pomoże wam dojrzeć osobę, która może, e, która może wam zagrażać. Ale zagrażać w takim jakby pojęciu, że kontakt z tą osobą nie jest dla was korzystny. Nie jest dla kontakt, no znajomość z tą osobą nie jest dla was korzystna, nie jest dla was jakby mm, tutaj e, wartościowa. Bardzo ciekawe karty. Bardzo, bardzo ciekawe karty. Również, moje drogie ryby, będziecie coś planować. E, będziecie skupiać swoje myśli albo wokół właśnie danej osoby, danego obszaru. Dlatego mówię, że odnoszę wrażenie, że w lutym będziecie się komuś przyglądać, w lutym będziecie kogoś próbować jakby prześwietlić, tak? Ehm... Też, moje drogie ryby, zwróciłbym uwagę na to, jakich ludzi spotykacie po drodze. W kwestii zawodowej, w kwestii takich jakby takiego życia codziennego, ponieważ ktoś może wam na przykład y, jakiś przysłowiowy kit, prawda, y, wciskać i wam już coś na początku nie będzie, y, nie będzie pasować. Eee...
Ta osoba się dobrze maskuje, o której jest tutaj mowa. Ta osoba się dobrze maskuje. A... Hmm. Ciekawe, co to może być. Hmm. Dobrze, rozłożymy karty dalej. Może coś się też po drodze tutaj e, rozjaśni. Sprawy międzyludzkie. Patrzcie, po raz kolejny mamy logiczne myślenie, tak? Rozmyślanie. O tym tutaj mówią szachy, ale też jakby karta potężnego ruchu o planowaniu e, jakby następnego, e, następnego kroku. Moje drogie ryby, bądźcie uważne. Dlaczego? Ponieważ odnoszę wrażenie, że w lutym do was się przyczepi jakaś osoba, która będzie wam e, nawijać makaron na uszy. I to prawdopodobnie może właśnie chodzić o tą osobę, która była tutaj pokazana w sferze emocji, w sferze relacji międzyludzkich. A tutaj jakby mam pokazane, że mm, jakby logiczne myślenie wraz z intuicją wskaże wam na to, że ta osoba em, no, lubi tworzyć historię. Lubi tworzyć historię, lubi zmyślać, lubi wymyślać. A karta niewiarygodnej historii, karta ponad zwyczajnością. Ta osoba może się w pewnym sensie dowartościować przez opowiadanie takich historii. Ktoś może na siebie zwrócić tutaj uwagę. Jeju, czy ja pokazałem, że to jest... Tutaj mamy emocje, tutaj mamy ogólną energetykę, ale jakby karty rzeczywiście tutaj się w jakiś sposób e, uzupełniają, tak? E, no. Hmm. Także wiecie, jakby ten układ może się nawet tyczyć, nie wiem, jednego, dwóch dni lub, lub jednego tygodnia w tym, w tym miesiącu, ale energia jest tak, e, tak wyraźna, że tutaj po prostu ktoś, ktoś wam będzie zmyślał, ktoś mm, będzie po prostu was okłamywał, no. Ale ja odnoszę wrażenie, że, e, że wy to koniec końców przejrzycie dzięki swojej intuicji. Ale tak jak mówię, ta, ta osoba, e, ja od, dalej odnoszę wrażenie, że to będzie kobieta. Patrzcie, karta niewiarygodnej historii jest na kobiecie, więc y, uważam, że właśnie mm, tą jakąś taką opowiastkę może właśnie wysnuć ta kobieta. I odnoszę wrażenie, że to będzie w ramach takiego, nie wiem, dowartościowania się, w ramach e, podziwu, w ramach takiego zwrócenia też na siebie uwagi. Taki trochę atencjusz tutaj e, może wyjść z tej osoby.
Materia. Piękne karty. Karty, ja, ja w skrócie podtrzymuję, ja w skrócie jakby zinterpretuję tutaj ten rząd kart jednym słowem, to jest transformacja. Transformacja. Patrzcie, tutaj macie kartę detoksu, oczyszczenia, naprawiania wszystkiego, co było być może, nie wiem, w życiu zawodowym, czy też w kształceniu się nie tak. To mogą być wszelkie, nie wiem, na przykład poprawy, prawda, egzaminów, bo patrzcie, mamy tutaj naprawianie ciała, umysłu, ducha, przekształcenie bólu, jakiegoś, prawda, tutaj niepowodzenia, jakiejś przykrości ze strony na przykład innych osób, ale też umiejętność, moje drogie ryby, jakby umiejętność zaklimatyzowania się, adaptacji do danych warunków. No cóż, wyszło tak, a nie inaczej. Muszę jakby to przyjąć do siebie. I tutaj całkowicie akceptujecie waszą obecną sytuację zawodową, e, szkolną i sferę przyziemną, sferę materii. Jeżeli chodzi o finanse, początek lutego może być trochę ciężki, ale uważam, że jakoś tak przebrniecie przez ten luty. Nie mówię, że będzie mega płynnie finansowo, bo ponieważ odnoszę wrażenie, że, um, że będziecie się musiały jakby dostosować do kwoty, którą macie jakby w swoich zasobach na swoim koncie. Um, ale, ale tak mi się to pokazuje. Jakby końcem lutego finalnie wychodzicie z tego um, jakby obronną, obronną ręką, ale obronną ręką w takim sensie, że akceptujecie to, w jakim, w jakiej sytuacji, w jakim momencie się, się znaleźliście. Może ta osoba będzie chciała was naciągnąć na coś, na jakieś pieniądze. I to też by wtedy wyszło na jaw. Ciekawe. Moje drogie ryby, jeżeli chodzi natomiast o kwestie zdrowotne, serducho mi się pokazuje, e, głowa, ale też, moje drogie ryby, warto się przejść do spa. Warto zadbać o siebie, nie tylko jakby o duszę, ale też i o ciało. Więc jakby niech tutaj idzie rozwój fizyczny i rozwój duchowy w równowadze. Również kwestia diety. Warto zwrócić tutaj uwagę na to, czym się, moje drogie ryby, odżywiacie. Również, moje drogie ryby, ewentualne niedobory magnezu. Ewentualne niedobory magnezu, wszelkie jakby bóle mięśni, wszelkie tutaj bóle głowy, mogą wynikać właśnie z niedoborów jakichś makro, mikroelementów, więc te, w szczególności jakoś, nie wiem, mi się zaznaczył magnez, ale wiecie, no jakby karty nie służą do diagnozy lekarskiej, od tego są badania, od tego są lekarze. Ja tylko mogę wskazać mniej więcej kierunek, w jakim należy, w jakim należałoby e, podążać. Także tyle, moje drogie ryby, dla Was i jakby odnoszę właśnie wrażenie, że dzięki temu spokojowi, dzięki um, dzięki takiej umiejętności właśnie obserwacji, zdystansowania się, ten miesiąc dla Was dobrze przebiegnie. Będziecie umiały uniknąć niektórych tutaj prognoz rzeczy. I jakby mam nadzieję, że każda tutaj, każdy z Was tutaj wyciągnie z tego czytania jak najwięcej dla siebie. Ja Wam z całego serducha dziękuję bardzo za uwagę. Jeszcze raz zapraszam Was do zostawiania kciuka w górę, do zostawienia komentarza oraz subskrypcji. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Zapraszam Was też do zadawania pytań do kart Tarota. Na te pytania Wam odpowiadam w trakcie moich programów live, które w lutym odbywają się aż dwa razy w tygodniu, więc też czas oczekiwania na odpowiedzi będzie zdecydowanie, zdecydowanie krótszy. No i cóż, moi drodzy, w takim razie życzę Wam, moje drogie ryby, wszystkiego, wszystkiego dobrego na ten nadchodzący miesiąc. Trzymajcie się, cześć.